Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jezus jest wschodzącym słońcem, jest wschodzącą gwiazdą na niebie, ale jest też Mesjaszem odrzuconym. Zapraszam na kolejne rozważania z cyklu Słowo Ciałem. Drodzy bracia i siostry, w pierwszym czytaniu słyszymy właśnie o tym, że Mesjasz jest wschodzącą gwiazdą, wschodzącym słońcem. Natomiast w Ewangelii słuchamy o tej scenie, jak Pan Jezus odpowiada faryzeuszom na zarzut, jakim prawem oczyścił świątynię w Jerozolimie. Widzimy od razu po tej Ewangelii, że faryzeusze nie chcą znać prawdy, nie obchodzi ich, jaka jest prawda, chcą po prostu Pana Jezusa złapać na słowie. Sami nie chcą przyznać, skąd pochodzi chrzest Janowy, czy od Boga, czy od ludzi, bo się boją ludzi. Z drugiej strony nie chcą przyznać, że to jest chrzest od Boga. Chcą i zaprzeczyć, i potwierdzić jednocześnie po to, aby złapać po prostu Jezusa na słowie. Są w naszym życiu takie sytuacje, tacy ludzie, którym nie jesteśmy w stanie dać argumentów, do których nic nie przemawia, którzy nie chcą szukać prawdy, nie szukają jej, ale po prostu chcą nas złapać na słowie. Nieraz w naszym życiu to się zdarza i nie traćmy wtedy ufności. Ale zobaczmy też, co mu robił wtedy Pan Jezus. Pan Jezus milczał. Milczał, kiedy był sądzony, milczał, kiedy był odzierany z szat. Nam jest trudno milczeć, wolimy się kłócić, wolimy udowadniać za wszelką cenę nasze racje. Ale może dziś właśnie jako zadanie potraktujmy postawę Pana Jezusa z Ewangelii. Nie odpowiadajmy. Nie odpowiadajmy, kiedy wiemy, że ktoś nie szuka prawdy. Może lepiej zamilczeć na chwilę chociaż i pomodlić się za niego. Oczywiście to nie znaczy, że nie mamy głosić prawdy, mamy ją głosić wszędzie i nie bać się, i głosić w porę i nie w porę. Ale są takie chwile, kiedy widzimy, że ktoś jest zupełnie pozamykany. I w takim przypadku może lepiej byłoby się za niego po prostu pomodlić, a może po prostu wyrządzić mu jakieś dobro, które przemówi do niego bardziej niż nasze słowa. Na ten trud niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.